Porsche 911 964. Czy zdążymy go zrobić? Mamy pół roku na zbudowanie całego samochodu, renowacja, budowa. Tak naprawdę to nie renowacja, tylko budowa, bo budujemy projekt w stylu Singera, od lakierowania po dodatki, po zawieszenia, dosłownie wszystko. Czasem taka renowacja potrafi trwać nawet 5 lat, jak nie dłużej. A my mamy tylko pół roku i szykujemy auto na jedną z ważniejszych imprez w tym roku. Dzisiaj opowiem Tobie o projekcie, który już zaczęliśmy i opowiem od początku. To tak jak uważam. Nie będę rysował historyjek ani korzystał z czatu GPT. Zaczęło się od tego, że po 2 latach, czy nawet 3 renowacji, budowy amerykańskiej motoryzacji stanęliśmy pod ścianą pytaniem, co chcemy robić w przyszłości, jak chcemy, żeby nasza firma wyglądała. Ze względu na to, że amerykańska motoryzacja w dzisiejszych czasach jest warta, ile jest warta i samochodów amerykańskich, które kosztują dużo i są naprawdę wyjątkowe, nie ma w Polsce za wiele. Większość to są Mustangi, Dodge, Pontiaki, czyli zwykłe samochody. I teraz renowacja takich pojazdów jest nieopłacalna. Opłacalna jest tylko ze względu może dla sentymentu, ale żeby te auta trzymały wartość pieniężną, żeby na tych autach zarabiać, przy pełnej renowacji czy przebudowie, to jest bardzo ciężkie. Na pewno nie przy tych popularnych samochodach. Weźmy na warsztat Mustanga. Zwykły Mustang z 60. lat coupe. Bazę można kupić do 50 tysięcy. Tylko że w tą bazę trzeba włożyć grubo powyżej 200 i finalnie nas to wychodzi pod 300 tysięcy złotych. Z lakierowaniem, zrobieniem silnika i tak dalej. Tak, żeby to auto miało przeprowadzoną pełną renowację, ale bez wielkich wydziwień. I w tej sytuacji, moim zdaniem, lepiej kupić Mustanga w bardzo dobrym stanie, wydać na niego 150 tysięcy, 100, kupić i się cieszyć, a nie patrzeć, że ktoś zarysuje i przeżywać to wszystko i tak naprawdę podczas procesu renowacji, wydawania tej kasy na auto, które nie jest to tyle warte, tracić trochę ten chęć do tego samochodu. Amerykańskich aut w Polsce jest bardzo dużo, bardzo. Ale głównie osoby, które je posiadają, to są osoby, które sami przy nich grzebią, sami je robią i wtedy to ma sens dla tych osób. Ale żeby robić to w warsztatach innych, dawać dla innych ludzi do robienia, zaznaczę jeszcze raz, przy tych normalnych, zwykłych autach amerykańskich, Jest to na moje nieopłacalne. Dlatego też stwierdziliśmy, że pójdziemy trochę wyżej, poziom wyżej, może dwa poziomy wyżej niż ta zwykła, prosta Ameryka. Zaczęło się od tego, że podjęliśmy decyzję o przeprowadzce na nowszy obiekt, bardziej wyremontowany niż nasze stare retro, które miało klimat, ale było tylko do właśnie hot rodów, starej amerykańskiej motoryzacji, bo do tego miało klimat. Wszystkie koncerty, które organizowaliśmy, to miało klimat, ale nie ma co się oszukiwać, to nie zarabiało. Wyglądało fajnie przez pierwszy rok, półtora. Cieszyliśmy się, jaraliśmy się, że organizujemy imprezy, ale nas to w końcu wypaliło. No niestety, robić coś tylko dla hobby i nie zarabiając w ogóle kasy, długo tak ciężko jest wytrwać. Przenosząc się na nowy warsztat, zaproponowaliśmy naszemu klientowi, naszemu przyjacielowi, przyjacielowi naszego warsztatu, że zbudujemy mu właśnie Porsche. Projekt Porsche. Miał wolną rękę, czy to będzie Porsche w stylu RWB, czy to będzie właśnie w stylu Singera, czy to będzie Restomod. I tak właśnie przeszliśmy do dalszych kroków, które właśnie się już dzieją. Wiele osób i do teraz nie wierzy, że my zrobimy ten projekt. Może ze względu na to, że uważają mnie za gówniarza, ale was pozdrawiam i ja wiem, że my damy radę. Idąc dalej po rozmowach doszliśmy do porozumienia, jaki to będzie projekt, z czego, jakie klient ma oczekiwania, jak go będziemy robić. I tak właśnie trafiło na Targę 964 Carrera 2, czyli Porsche 911 z lat 90., które będziemy przerabiać trochę w stylu Singera, ale nie do końca, bo będziemy robić tam dużo własnych rzeczy i własnej inwencji twórczej razem z właścicielem auta, który jest z nami i tak naprawdę prawie dzień w dzień w podejmowaniu decyzjach, bo chce, żeby te auto było wyjątkowe. Auto znaleźliśmy u pana Jarka, 911 garaż. Na pewno kto interesuje się trochę Porsche, to zna ten warsztat. Jest to człowiek, profesjonalista pasji, człowiek, który wprowadził do Polski markę RWB. Wielki szacun. I właśnie od niego kupiliśmy tą targę. Nasz klient pojechał, obejrzał ją wcześniej, przejechał się nią, stwierdził, że tak, to jest to, bierzemy ją. 2 dni potem, 3, nie pamiętam już dokładnie, pojechaliśmy, zabraliśmy ten samochód, porozmawialiśmy trochę z panem Jarkiem, popatrzyliśmy, jak on pracuje. Naprawdę warsztat na najwyższym poziomie odnośnie budowy Porsche i ogólnie bardziej luksusowych samochodów. Mając auto już na warsztacie, Podjęliśmy pewne kroki co do zamawiania części. Trochę się na tym rozeznaliśmy, popisaliśmy do firm i tak właśnie jeszcze przed Nowym Rokiem zamówiliśmy od dwóch firm ważne, istotne elementy. Zacznę od zawieszenia, bo będziemy tam wkładać zawieszenie KW wariant trzeci i do tego też będziemy zakładać HLS, czyli zawieszenie gwintowane, które ma regulację dobicia i odbicia, sprężania, rozprężania, zwał jak zwał, i HLS. Co to jest HLS? To jest dokładka do gwintu, która podnosi nam samochód. Jest tam taki siłownik olejowy, który podnosi nam samochód. Podjeżdżamy Porsche, które jest niziutkie, do policjanta leżącego, podnosimy sobie całe auto, przejeżdżamy. Tak samo jak jest jakaś droga bardziej wyboista, przydatne przy niskich samochodach i przydatne też do tego, że można po prostu samochód ułożyć bardzo nisko nad ziemią. Drugie rzeczy, które zamówiliśmy, to akurat zamówiliśmy z Belgii, czyli dokładniej zamówiliśmy pakiet, żeby te 964 cofnąć model do tyłu. I co wchodzi w ten skład? Maska przednia z noskiem, przednie błotniki razem ze zderzakiem przednim, tylne poszerzenia nadkoli, one akurat nie są z laminatów, ale są stalowe, spawamy je w karoserię, tak żeby nie łączyć stali z laminatem, żeby to miało w miarę ręce i nogi. Do tego mamy jeszcze dwa tylne spoilery. Czemu? Bo będziemy robić mechanizm szybkiego montażu. Czyli jest ochota pojeździć z tą klapą, tym spoilerem, zakładany jest ten spoiler, jest ochota pojeździć z drugim, trochę bardziej agresywnym, jest zakładany ten. Tak samo będzie z dachem, bo będziemy robić dwa albo nawet trzy różne dachy do tego auta, bo to jest targa, czyli ma zdejmowany dach. I żeby można było sobie trochę rotować tymi częściami, żeby zmieniać trochę jego wygląd. No i teraz dalej idąc, co zamówiliśmy w Belgii, to tylny zderzak, progi, jeszcze zamówiliśmy przednie zawiasy z szczotkowanego aluminium, panel na deskę rozdzielczą i teraz fajna rzecz, bo zamówiliśmy taką wannę, którą wkładamy w środek auta, która nam ładnie zakrywa wszystkie niedoskonałości, jakieś zgrzewy i ta podłoga w samochodzie bez dywanów robi się atrakcyjna. I teraz to jeszcze nie jest ustalone, czy będziemy to dawać w lakier, czy będzie to obszyte. To przede wszystkim będzie to dużo czyściej wyglądało. Te rzeczy są zamówione, więc zabieramy się za pracę, przy których będziemy rozbierać ten samochód, będziemy podejmować kolejne decyzje, kolejne części Jeszcze więcej decyzji. To już zobaczycie w następnym odcinku, bo pokażemy Wam, jak rozbieraliśmy całe auto, robimy próbki kolorów i już jest dużo ciekawiej, a nie tylko same gadanie. Obserwujcie, zobaczcie, jak ta historia tego projektu się potoczy, czy się uda, czy się nie uda, czy zdążymy. Uwierzcie, że warto. Zaobserwujcie nas i bądźcie na bieżąco.